Witamy na kanale u Pana Darka. Mój dom to niekończący się temat. Jest tu naprawdę wiele rzeczy do zrobienia, a ciężko łączy mi się wszystkie rzeczy naraz. Budowa u mnie, budowa u Jawora, ogarnięcie hali, bo też ostatnio było tam sporo tematów. Jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy, to wiecie, że już tutaj mieszkam. Mimo że wiele rzeczy jest jeszcze w trakcie robienia. W komentarzach wyczytałem, bo tak czytam komentarze, że chcecie update tego, co już udało mi się zrobić. Jednocześnie jest tego dużo, a jednocześnie mało. Zapraszam zatem do środka i pokażę Wam, jak wygląda mój nowy dom, a raczej plac budowy. Kuchnię już znacie, tutaj się nic nie zmienia, bo jest ona już praktycznie gotowa. Od razu obok mamy toaletę. Brakuje tutaj jeszcze sporo rzeczy, czyli przede wszystkim oświetlenie. Oświetlenie jest bardzo ważne. Chciałem zamontować coś w rodzaju LEDa. Profil LEDowy, to akurat nie jest ten profil LEDowy, ale tak to będzie wyglądać. Będzie leciał dookoła, na wysokości tej kafli, wszędzie tutaj dookoła, dookoła i będzie się kończył tutaj. Będzie to takie półmrok oświetlenia. I oprócz tego jest podświetlane lustro, będzie jeszcze oświetlenie z góry. Tak wcześniej wspominałem, będzie ta półka, za którą się nadal nie mogę zabrać, no ale wszystko w swoim czasie. Ta szafka oczywiście nie jest szafką docelową. Potrzebowaliśmy umywalki, ponieważ czekamy dalej na stolarza na pierwszym piętrze, co Wam zaraz za chwilę pokażę. Ale żeby zacząć już mieszkać, umywalka jest niezbędna. Chciałbym zamontować tutaj drzwi ukryte, czyli rama będzie zlicowana razem z lamelami i drzwi też będą ukryte w lamelach, tak jak tutaj. No i co ja mam pokazać? Taki bałagan. <laughs> Po prostu już mieszkamy i tyle, nie? Kątem oka pewnie zauważyliście, że coś tu się dzieje na schodach. Ponieważ mój wnuk jest na etapie raczkowania, pcha się na wszystkie schody i tak dalej. Nie mogłem ich w takim stanie zostawić, chociaż chciałem. Chciałem tylko dlatego, żeby postawić rusztowanie i żeby wykończyć tą ścianę do samego sufitu. Niestety, nie zdążyłem, chłopak rośnie super szybko, wszystko go interesuje, a schody przede wszystkim. Więc po prostu z tych schodów betonowych musiałem zrezygnować, raczej one nadal tutaj są, tylko że musiałem je przykryć, potem je ładnie wygładzę i wymaluję specjalną farbą, która jest efektem marmuru. To będzie taki tymczasowy zabieg, żeby po prostu schody były gładkie i bezpieczne dla mojego wnuka. Zresztą żadne schody nie są bezpieczne dla 10-miesięcznego dziecka czy rocznego dziecka. One po prostu nie są bezpieczne, ale jakoś je trzeba było zabezpieczyć, bo po prostu było to skupisko bałaganu, kurzu i tak dalej i na tym nie było nawet widać, że coś jest posprzątane. Zrobiłem stelaż, wylałem wszystko samopoziomującą posadzką, potem to wszystko będę wyrównywał, zagładzał. Oczywiście jak zrobiłem stelaż, wszystkie stopnie wyrównałem na 178 mm od pierwszego stopnia, bo jak dołożyłem kafli, to oczywiście ten wysokość się pozmieniała. A musiałem to wszystko tak zrobić, taki zabieg, bo pokażę Wam u góry. Ostatni stopień był za nisko do położenia paneli, więc korytarz jest skończony połowicznie. Po prostu zatrzymał się na schodach, bo tam musiałem położyć panele, ale to zaraz Wam wytłumaczę. Chodźcie do góry.
Zacząłem od nie wylewki samopoziomującej, zacząłem od betonu twardego, żeby wyrównać ten ostatni stopień. Po prostu on tutaj był dużo niżej i te panele, one tutaj były, ta część była zapadnięta. Więc żeby to wszystko wyrównać, żeby wykończyć te panele, musiałem mieć gładką powierzchnię. Wszystko wyszło elegancko, tak jak się należy. Te 3 stopnie od razu widać, że różnią się od posadzki samopoziomującej. Nie robiłem w ten sposób wszystkich schodów, bo takie układanie betonu jest pracochłonne. To zajęło mi dużo mniej czasu, po prostu rozmieszałem, wylałem i czekałem na efekty. A efekty wyszły takie, mimo że dobrze przygotowałem powierzchnię, pęcherzyczki niestety wyszły. Kupiłem gdzieś wałek do samopoziomujących wylewek, ale po prostu w ferworze walki gdzieś on zaginął w garażu. Jest to po prostu mój storage. Nie będę Wam go pokazywał, bo po prostu jest tam wszystko i nic. Potrzebne i niepotrzebne. I czasami szukam, czasami zajmuje bardzo dużo czasu, żeby coś znaleźć, a czasami rzuca się to po prostu w oczy. Jest tutaj taka przerwa, bo ten pokój, jak wiecie, zrobiłem pierwszy. I nie podoba mi się ułożenie tych paneli i nie dlatego, że Paweł mi pomagał, tylko dlatego, że po prostu one są inaczej robione niż cały korytarz. Bo udało mi się połączyć, żeby nie było żadnych łączeń na wejściach. I tutaj też bym chciał, żeby było tak samo, więc wszystkie te panele przesunę do tej podłogi i je razem połączę, żeby nie było żadnych łączeń w wejściu. Mimo tego, że może to komuś się nie podobać, albo że to nie jest fachowo, ja po prostu tak chcę. I jeżeli będzie jakiś problem z podłogą, że będzie się napinać, rozciągać, czy po prostu rozpychać, będę ją docinał, żeby po prostu uniknąć tych problemów. I nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie włączniki świateł w tym domu są bardzo nisko. Jednym to się może podobać, innym nie. Deweloper tak zrobił. Ja uważam, że to jest super ergonomia, że po prostu się podchodzi i ten włącznik światła jest po prostu pod ręką. Nie trzeba go szukać gdzieś na ścianie i tak dalej, na jakiejś wysokości. Po prostu jak się umysł przyzwyczai, to po prostu on tutaj jest i koniec. Co nie znaczy, że jestem leniwy i nie chce mi się podnosić ręki do góry. Ale mały na pewno będzie miał dużo zabawy z włączaniem i wyłączaniem światła. Bo jak wszyscy wiecie, małe dzieci po prostu lgną do wszystkich takich rzeczy, urządzeń i tak dalej. Na korytarzu udało mi się fajnie połączyć podłogę razem z naszymi kaflami. Jest to 3 mm szczelina, którą wypełnię silikonem. Oczywiście leży tutaj szyba do prysznica. Zaraz się pośmiejecie. Miałem ją zamontować na tym murku. A propos, to jest nasz shower screen. Tak pan Darek bierze prysznic. Jedni powiedzą zabawne i tak dalej, może i zabawne, ale zdaje egzamin na 100%. Po prostu zwykła folia zabezpieczająca drzwi, zabezpieczająca pomieszczenia, przyklejona na taśmę, działa idealnie. Wszystko jest przygotowane do tego, żeby zakładać ten shower screen. Ja Wam dzisiaj tego nie będę pokazywał, ale zobaczycie to w następnym upgrade'cie, jak przyjdzie stolarz i po prostu tutaj będzie cała ta stolarka. Szafki wiszące, tutaj będzie pełna szafa do samego końca, żeby zabudować pralkę. Dzisiaj pokażę Wam, jak montuję Bidetkę. Bidetkę, czyli taki prysznic do toalety. Ale to za chwilę. Chodźcie do mojej sypialni, bo tam będę robił garderobę. Dzisiaj postanowiłem, że zacznę, żeby nasze ciuchy już były poukładane. W tej przestrzeni przygotuję zabudowę, która będzie dookoła. Przygotuję oświetlenie, przeprowadzę elektrykę, a później zabuduję całe pomieszczenie lamelami z zewnątrz, żeby było takie pomieszczenie ukryte. Na wypadek, gdybym miał tam bałagan. Miary tego pomieszczenia to około 3,5 metra kwadratowego. Zabudowę zakupiłem w Ikei, a teraz ją wspólnie złożymy. Szafa składa się tylko z 7 półek, 3 wieszaków i 3 szuflad, więc jest bardzo prosta. Szafy te nie będą posiadały drzwi, żeby zaoszczędzić kłopotu z otwieraniem na tak małej powierzchni. IKEA sprzedaje szafy o różnych rozmiarach. Nasz zestaw będzie miał 1,75 m na tej ścianie, więc zostanie po bokach tylko po 1,5 cm z każdej strony. A żeby zniwelować szpary, założę blendę dookoła, bo idealnie będzie pasować. Szafa ta ma 2 metry 36 cm, więc naprawdę niewiele zostanie u góry miejsca. Na tak małej powierzchni chcę wykorzystać na maksimum miejsce. Tylko tyle i aż tyle narzędzi potrzebuję, żeby zacząć składać szafę z Ikei. Szafa będzie biała, bo tak sobie zażyczyła kierowniczka. To chyba wszystko. Tu jest dość ciasno, więc pamiętajcie o tym, żeby odkładać od razu niepotrzebne rzeczy. W zestawie są 3 szafy, dwie pięćdziesiątki i jedna 75. Całość kosztowała 1500 zł. IKEA tak buduje szafy, że obojętnie jakbyście nie zaczynali, góra i dół, wszystkie otwory są takie same. Z tym, że trzeba pamiętać o tym, że jeżeli robimy górę, to robimy przy samej krawędzi góry, a jeżeli robimy dół, trzeba odsunąć o te 6 cm czy tam 7 cm grubość tego panela. Same korpusy to jest bardzo prosta sprawa. Co w Ikei jest fajnego, to jest taki uchwyt do trzymania gwoździ podczas przybijania pleców, czyli tylnej płyty. Montujemy taki gwóźdź w taki uchwyt. Przykładamy. Przybijam najpierw jedną stronę, a potem sprawdzam kąty, czy aby na pewno szafa była prosta. Bo jak już przybijemy plecy, a będzie krzywo, to nie jest to do naprawienia. Kąt ustalony, więc przybijamy. Do środka. Tak to się prezentuje, nawet jak już mamy wszystkie ciuchy.
W tej garderobie jest włącznik światła, oczywiście musi być światło, docelowo będzie czujnik ruchu i gniazdko, które musiałem przenieść. Tak to wygląda, gniazdko jest tutaj, a włącznik światła na razie tutaj. Oczywiście, garderoba jak garderoba, nie chciałbym mieć tego wszystkiego otwartego, zrobię tutaj zabudowę, zmniejszę otwór drzwiowy i zamontuję prawdopodobnie lamele, które ukryją mi ten cały pokój. Będzie to taki ukryty pokój w mojej sypialni. Chodźmy teraz zamontować wcześniej wspominaną bidetkę. A do zamontowania samej słuchawki będą nam potrzebne tylko imbusy, z tego co pamiętam. Czyli jest to rączka, przejście, taki łącznik, uszczeleczka, żeby nam nic nie ciekło, wąż i sama słuchawka. Montujemy taką uszczeleczkę. Przychodzi ona w to miejsce i całość wkręcamy od spodu do tej bidetki. No ale zanim to zrobię, poczekaj. Wezmę, użyję trochę magicznego Head and Shoulders, a użyję go tylko dlatego, żeby uszczelka ładnie nam weszła i żeby się śliznęła ładnie przy dociskaniu. Jest to tak spowodowane, że nie powinno się to zepsuć. Ale gdyby była sucha, byłby tam jakiś zadzior albo coś takiego, po prostu bym ją zniszczył. A tak wiem, że się śliźnie na tym szamponie. Szamponie do włosów. Coś, co daje poślizg całości. Aha, dobierzemy jeszcze tego imbusa. Jest to ten imbus. Nic prostszego. Przykręcamy go. Przykręcamy. Dokręcamy. Nie wiem, z jaką siłą mam to dokręcić, ale na razie idzie, więc...
Ty. Już przekręciłem to.
I urwałem gwint.
Ale lipa. Czy mi się wydaje? Nawet na pewno.
Ale dziadostwo. Nie no, urwałem to. Ale dziadostwo. I urwałem tutaj gwint. A może nie urwałem, może urwałem w środku. Nie, urwałem gwint, zerwałem gwint tutaj.
Ale dziadostwo.
A miało być tak pięknie, no i wyszło jak zwykle. Czyli ta słuchawka nie będzie w tym miejscu. Nie, no nie uda się, nie? No taki dziadostwo. No ja myślałem, że to się głębiej gdzieś wkręca, a to nie. Nie no, wypada, ewidentnie wypada. Dobra. No nic, muszę podjechać do producenta i kupić po prostu taką część. I o ile mi się uda taką część kupić. Pamiętajcie o tym, że niektóre rzeczy są bardzo delikatne i nie można używać tak mocnych kluczy. Ja myślałem, że ten gwint po prostu wchodzi tam głębiej. Przekręciłem go i tyle. Ale dziadostwo. Nie no, dziadostwo to jest. Miało być tak fajnie, a wyszło jak zwykle. Więc nie pokażę wam, jak skręcam tutaj prysznic. Miało być tak ładnie, kurde, ja pierdzielę, nie? No myślałem, że to lepsze jest, kurde. Rozumiesz, trzy gwinty, kurde. Na tym, żeby wisiała tutaj słuchawka, przecież to jest niemożliwe. Nie ma co zatrzymywać. Ale mam też dla was pytanie. Mam strych i powierzchnia na tym strychu jest tak mała, że to aż się śmieszne wydaje. Sami zobaczcie. Dajcie znać w komentarzach, co powinienem tutaj zrobić. Zamykam te drzwi, tak jak zamykam ten film. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach.